Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim zielonym kanale. Dzisiaj zaczynamy po części taką nową serię, w której będę opowiadać o tym, jak ja sobie radzę z danym gatunkiem i z daną odmianą roślin, dlatego że y, zauważyłam, że niektórzy po prostu mają czasami problem z jedną odmianą, na przykład monstery, filodendrona, alokazji i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle ten pomysł na tą serię powstał w momencie, jak sobie zdałam sprawę, że bardzo dużo osób nie radzi sobie z monsterą Monkey Mask, a ja na szczęście nie narzekam, więc stwierdziłam, że Wam opowiem, jak to u mnie jest właśnie z tą roślinką i ja ją sobie tutaj przyniosłam. Już Wam pokazuję, jak mój egzemplarz wygląda. Wygląda tak. Może nie jest jakoś zaskakująco piękny, duży, bujny i gęsty, ale miejmy na uwadze to, że nadal trwa zima i nie wszystkie rośliny na tą chwilę są przepiękne, więc musimy troszkę poczekać. W każdym razie nigdy nie miałam z nią problemów i mm, chciałam się wam, z Wami właśnie podzielić tym, jak to u mnie jest z tą monsterą. No i właśnie byłam troszkę, e, może nie zdziwiona, ale tak się zaskoczyłam, że niektórzy mają problemy z tą rośliną i nawet Wy sami piszecie czasami do mnie ym, z prośbą o jakąś poradę, jak sobie właśnie radzić z tą rośliną. No więc przychodzę do Was tutaj z takim obszernym filmem i dzisiaj sobie porozmawiamy o monsterze Monkey Mask. Ja tą roślinę mam około roku i e, na początku oczywiście ona... Na początku ona nie miała palika, natomiast stwierdziłam, że będę ją prowadzić właśnie po paliku, dlatego że mm, ogólnie rośliny uwielbiają paliki i ja mam dużo roślin na palikach, niektóre zwisają sobie, no bo ciężko byłoby mieć wszystkie rośliny na palikach, jednak tworząc jakąś tam kompozycję chociażby na regale, no to chcemy, żeby coś tam zwisało, coś żeby się pięło i tak dalej. Więc Monstera Monkey Mask wylądowała na paliku. Jak widzicie, palik jest klasyczny, z włókna kokosowego, nic specjalnego. To nie są najlepsze paliki, są najtańsze, natomiast spełniają rolę jedynie takiej podpory i może jakiejś tam powierzchni do wspinania się dla rośliny. Natomiast tutaj na pewno korzenie powietrzne nie mają możliwości um, jakby, jakby to powiedzieć, wrośnięcia w ten palik w porównaniu na przykład do palików z mchu sphagnum. Więc pod tym względem no tani, ale spełnia tylko rolę podpory. Ale może w ogóle zacznijmy od początku.
E, nasz kot szaleje, bo nagrywam film, to zawsze tak jest. Więc tak, zaczynamy od początku, czyli od doniczki, podłoża i właśnie formy uprawy. Jeśli chodzi o doniczkę, to jak widzicie, jest to terakota. I słuchajcie, u mnie terakota to jest jakiś game changer i będę Wam polecać aż do momentu, aż nie stwierdzę, że coś jest nie tak z terakotą. I nie tylko jeżeli chodzi o monstery, ale również w filodendronach, w alokazjach. Terakota sprawdza się naprawdę super. To jest doniczka, która moim zdaniem też bardzo dobrze wygląda. Słuchajcie, no te szare wersje naprawdę super wyglądają. Zresztą te takie klasyczne, ceglane również. W każdym razie, e, trzymając roślinę w bigosie mm, i mając terakotę, jesteśmy w stanie kontrolować to, kiedy ta mm, ziemia, podłoże przesycha, kiedy chcemy podlać ponownie roślinę i mimo tego, że oczywiście używam sobie miernika, bo ciężko mi tak stwierdzić na oko, że teraz akurat ziemia wyschła, to ta terakota powoduje jakby to, że ta ziemia po całości równomiernie przesycha i oddycha przez tą właśnie doniczkę. W porównaniu do plastiku, no możemy sobie wyobrazić, że w plastiku to przesychanie nie jest takie równomierne na całej powierzchni, całej, w całej objętości tego podłoża. Pod tym względem terakota naprawdę, jeżeli macie Monsterę Monkey Mask i jeżeli się z nią troszeczkę tam bujacie, czyli no nie do końca Wam ona dobrze rośnie, to na pewno pierwsze co, to bym zmieniła doniczkę. Spróbujcie terakoty po prostu i oczywiście podłoża. Jeżeli nadal trzymacie Monkey Mask w podłożu produkcyjnym, takim ze sklepu, to szczerze ja się nie dziwię, że Wam nie rośnie. Podłoże w przypadku monster, filodendronów i alokazji, również hoi, to jest coś, co powinno być od razu zmienione po zakupie. Oczywiście od razu mówię na zasadzie w pierwszych kilku dniach, tak? I jeżeli chodzi o monstery, i szczególnie monsterę Monkey Mask, ona jest bardzo łatwa w uprawie, ale w momencie jak się przestrzega kilku zasad. I jednym, jedną z tych zasad takich podstawowych jest właśnie podłoże, które jest mocno przepuszczalne, czyli w moim przypadku bigos. Ja uwielbiam bigos. Po prostu bigos to jest bigos. I yy, do wielu, wielu roślin się on sprawdza. Yy, naprawdę. I nie wiem, jak to Wam w ogóle powiedzieć, ale chodzi o to, że bigos fajnie utrzymuje przez chwilę wilgoć, roślina się napije, ale też e, dobrze, szybko, w miarę szybko wysycha, przez co roślina nie stoi w tym podłożu takim mokrym. Więc bigos To jest must have, jeżeli chodzi o Monkey Mask. Przepis na bigos Wam wrzucałam tutaj na kanale, więc Wam podlinkuję. Jeżeli nie wiecie, jakich składników użyć, no to możecie sobie tam zaglądnąć. Jeśli chodzi o proporcje, to tak naprawdę no, na oko zobaczycie, jak to wyjdzie. Następnie, jeśli chodzi o Monkey Mask, to ona najlepiej sobie radzi w jasnym, rozproszonym świetle. Aktualnie sobie stoi u mnie przy oknie, ale za firanką, w sensie mm, od wewnętrznej strony pomieszczenia, a nie tak stricte przy oknie, bez żadnej osłony. No ale miejmy na uwadze to, że jest na razie zima i tego słońca dużo nie ma, więc ja ją przeniosłam tam, żeby po prostu miała jakiekolwiek światło. W lecie w tamtym roku była tak około może metra, dwóch metrów od okna i radziła sobie świetnie. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Raczej nie będę jej zostawiać tak blisko okna, dlatego że no podczas lata potrafi to słońce tutaj zajrzeć dosyć mocno i może to być krzywdzące dla niej. Dlatego na razie jest w jasnym bardzo stanowisku, ale chciałam powiedzieć, że nawet jeżeli dacie jej nieco ciemniejsze stanowisko, ona sobie też poradzi. To nie będzie oczywiście ciemny kąt, gdzie zamiokulkas idealnie się sprawdza, czy epipremnum złociste, ale będzie to na przykład trzy cztery metra, cztery metry od okna w okresie letnim i też będzie ok. Natomiast trzeba mieć na uwadze to, że im dalej od światła, im mniej tego światła, no to liście mogą być mniejsze, łodyżki mogą być takie rachityczne, yy, mogą się wydłużać bez żadnych liści i no, roślina jakby będzie szukać tego światła, tak? A jeżeli będzie go więcej, no to będzie wypuszczać liście duże, zdrowe i w takiej małej odległości. Więc stanowisko przede wszystkim jasne. I tak jak już na początku wspomniałam, palik. Możecie roślinę prowadzić po paliku, wtedy możecie oczekiwać od rośliny, że z każdym liściem te liście będą coraz większe, bardziej dziurawione. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj na przykład na tym liściu niżej są perforacje pierwszego rzędu, natomiast tutaj już wyżej można zauważyć perforację drugiego rzędu. I właśnie to jest ta różnica, że im roślina wspina się wyżej, im ma lepsze oparcie, tym będzie jej lepiej, a te perforacje drugiego czy też trzeciego rzędu, jak się pojawią, nie wiem, e, właśnie świadczą o tym, że jej jest całkiem, całkiem dobrze. E, więc tak, to tyle jeżeli chodzi o takie techniczne sprawy. E, podlewanie. Podlewanie. Słuchajcie, to jest chyba taki klucz do sukcesu, jeżeli chodzi o Monkey Mask. Większość osób, jak sobie nie radzi z tą rośliną, to zazwyczaj ma problem z takim wyważeniem odpowiedniego i częstego lub też mniej częstego rzadszego podlewania. Tutaj w przypadku tej monstery to jest bardzo, ale to bardzo ważne, żeby ona przeschła do końca. I jeżeli używacie sobie tych mierników, to u mnie to jest trójka. Ja nigdy tej rośliny nie podlewam wcześniej, dlatego że wiem, że nawet jeżeli mnie tam kusi, bo wiem, że na przykład przez kolejne trzy dni nie będę miała czasu czy możliwości podlania, to jednak wolę tą roślinę przesuszyć, aniżeli przelać, bo ona jest bardzo na to wrażliwa, na przelewanie. Dlatego jeżeli używacie sobie miernika, trójka, nie wyżej. Nie wyżej, bo jeżeli Was tam kusi, żeby przy czwórce podlać tą monsterę, no to słuchajcie, mogą się pojawiać żółte liście, jakieś przebarwienia, może coś odpadać, może coś podgniwać i tak dalej. Tutaj naprawdę trzeba się trzymać tej zasady, że podlewamy ją dopiero jak podłoże dobrze przeschnie. Podlać można, później ją trzeba równomiernie, taką średnią ilością wody, nie że przelewamy, że ona stoi w tej wodzie, to też jest bardzo ważne, tylko tak podlewamy, żeby się przelała po całym podłożu, żeby się ten nadmiar wody wylał i znowu czekamy, aż ona sobie przeschnie do tej trójeczki. Także to o tym musicie pamiętać. Nawożenie. No to tutaj, tak jak ja zawsze Wam mówię, jeżeli roślina rośnie, to nawozimy. Jeżeli nie rośnie, nie widzimy, żeby miała jakiekolwiek nowe przyrosty, odstawiamy nawożenie i czekamy na przykład na wiosnę, na lato. Ja w tym przypadku nawożę ją tak raz na dwa tygodnie, mniej więcej raz na trzy tygodnie może, dlatego że widzę, że rośnie, ale nie jest to taki mocny, szybki przyrost, chociaż teraz zauważyłam, że tutaj już naprawdę zaczyna się budzić do życia, więc um, prawdopodobnie będę ją chciała nawozić troszkę częściej, ale nie będzie to takie nawożenie co tydzień, jak na przykład alokazji, bo wiem, że ona nie potrzebuje aż tak dużo jak alokazję, więc to tak, żeby sobie wyważyć. Um, jaki nawóz, to już od Was zależy, czy to będzie jakiś organiczny biohumus, czy chemiczny, no to już wiecie, to już od Was zależy. W każdym razie pamiętajcie, że biohumus jest um, lżejszy, um, nie działa tak mocno um, na rośliny, aczkolwiek na monstery może być w porządku. Jeżeli chodzi o alokazję, to, to tam tylko chemia, tam musi być duża dawka. I co jeszcze chciałabym powiedzieć, chodzi o rozmnażanie. Ta roślina jest stosunkowo łatwa w rozmnażaniu. Ja tutaj zrobiłam cięcie na jesień. Tutaj będzie można zauważyć, jest koń-, końcówka z jakby poprzedniego pędu, tego takiego matecznego. Tutaj wyrosło nowe i to wszystko, cała ta góra która tutaj jest, o, te cztery liście odtąd tutaj, to są nowe liście po cięciu. I właśnie tutaj można zauważyć, że mamy perforację w zasadzie na każdym liściu drugiego rzędu. E, więc w ogóle cięcie to też jest coś ważnego i nie należy się tego bać, dlatego że my nie tracimy to, co jest ucięte, dlatego że ja sobie posadziłam tutaj obok tą uciętą sadzonkę, nie będzie chyba tego widać, tutaj ona jest i ona także wypuściła sobie już tutaj pęd, ale co dodatkowe to to, że ja ucinając tutaj, to roślina gdzieś tam w głębi wypuściła nowy pęd, bo wiedziała, że jest ucięta, więc musi nadrabiać tutaj. Więc jeżeli my ucinamy, ucinamy gdzieś u góry, automatycznie korona cała tutaj na dole się zagęszcza. Więc o tym trzeba pamiętać. Warto pamię- pamiętać tak naprawdę. I tak sobie myślę, że to chyba by było wszystko, jeśli chodzi o e, moje zasady, które ja zaobserwowałam. Przede wszystkim nie przelewamy. Czekamy, aż bigos przeschnie i jeżeli macie tendencję do przelewania, to naprawdę warto sobie zainwestować w terakotę, bo ona zmienia ten, to, to przyzwyczajenie takie. Ja teraz, odkąd mam terakotę, tak naprawdę nie zauważyłam, żebym przelewała rośliny w terakocie. Bo te, które są nadal w plastikach, no to tak czasami mi się zdarzy. Więc terakota uwielbiam. Uwielbiam. Także tyle. Jeśli chodzi o mnie, moim zdaniem jest to łatwa roślina w uprawie, więc jeżeli zastosujecie te wszystkie moje rady, to myślę, że Wy też sobie poradzicie. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy macie Monsterę Monkey Mask, czy Wam się nie podoba, czy może polujecie na nią, czy może już e, zabiliście kilka <laughs> i może zrobicie kolejne podejście. Trzymam za Was kciuki, teraz idzie wiosna, więc ona naprawdę będzie dosyć bujna. E, wiadomo, że przez zimę no, te rośliny troszkę mm, zmarniały, ale już wiosna za pasem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Dajcie znać, jakie rośliny chcielibyście, o jakich roślinach chcielibyście ym, następ-, w następnym filmie posłuchać właśnie z tej serii takiej, gdzie omawiam konkretną odmianę.